Elo, elo, z tej strony Kubinio, a dziś nagram sobie Geometry Dash Meltdown. Tak, przejdę cały na wszystkie coiny, dokładnie wszystkie coiny. Chociaż mam już to zaliczone, ale przejdę, po prostu przejdę. Jakbyście chcieli, bo nagrałem już odcinki osobnych tych leveli, nagram teraz oczywiście cały Meltdown. Więc no, mam nadzieję, że wam się spodoba. Więc już nie mam co gadać, przechodzimy do grania. Sorry, że tak nawalam w ten telefon. Oj, tam zapomniałem, że się telefon. To przepraszam. Że już zaraz wracam, tylko. Sorki, że trochę przeszłem kawałek dalej, nie chciało mi się zastopować, ale przechodzimy do grania. Po raz kolejny. Po co ja to mówię, bo u was to było w sekundę. Bez sensu. Oj tam. Każdy wie, jak to brzmi. Nie? Każdy wie. Przepraszam. Pomyliłem się to. Tum, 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 tum. Wiem, że was to wkurza, jak nucę, bo właściwie u mnie to zupełnie inaczej brzmi, to raz, a dwa, no wiem, ponieważ oglądałem moje odcinki. Nie dawałem łapek w górę, bo to nie jest moja ocena, bo ja to nagrałem, chyba nie można tak. Czy coś takiego rzeczy. Tum, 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 turu, tu, tu. Teraz musiałem tak, bo brałem coina. Dobrze, a więc lecimy z następnym levelem. No, już jesteśmy. Jep. Ha. Ciul.
I się proszę nie bać, bo one nic wam nie zrobią, jak dojdziecie dalej. Po prostu patrzcie się przez ciebie. Prosto w stronę słońca. Dobrze, lecimy z następnym levelem. No, lecimy z Airborne Robots. A więc skończyliśmy. To jest chyba całe, nie, tak całe. Myślałem, że był update. A więc tak. Widzę to M. Tutaj jest taki ten. Widać to. Spójrzcie się tam bliżej. Zobaczycie. Takie M. Żumobizem. Dobrze, więc ja już nie przedłużam. Kończymy na dzisiaj. Jedna rzecz. Zapomniałem. O jednej rzecz. Optimal genie. Nie pamiętam, jakie były liczby dalej. Nagram Minecrafta. Tak, nagram.
Napisałem ci w komentarzach, że nagram. Nagram. Właśnie zaraz, albo już go widzisz. Nie wiem, bo ja go przesyłam równie z tym odcinkiem. Więc powinien rzeczy zobaczyć. Dobrze, więc ja się z wami żegnam. Papa, cześć.